Dzień dobry. Trochę o prawie karnym to już ósmy odcinek mojego cyklu filmów pod tytułem sto pytań o prawo, które zawsze chciałaś zadać, ale nie wiedziałaś jak i komu. Ja nazywam się Julia Szkudlarek, jestem adwokatem i zarówno w swojej pracy zawodowej, ale też trochę w życiu prywatnym staram się szerzyć świadomość prawną, bo uważam, że swoje prawa trzeba znać. Trzeba dbać o swoje prawa i wiedzieć kiedy, z czego możemy skorzystać, żeby ta nasza sytuacja życiowo-prawna była jak najlepsza, albo jeżeli znajdziemy się w jakichś kłopotach, to wtedy, żeby wiedzieć, do kogo się zwrócić, do jakiej instytucji się zwrócić, albo z czym możemy się zwrócić. Stąd właśnie powstał cykl filmów, za nami już siedem odcinków. Różne tematy, alimenty, rozwody, trochę o procedurze cywilnej, trochę o mojej pracy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia poprzednich odcinków. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, trochę o prawie karnym, czyli o czymś zupełnie innym niż to, o czym mówiłam dotychczas. Bo dotychczas było głównie o prawie cywilnym, o wielu jego aspektach, ale o prawie cywilnym. Teraz prawo karne, czyli temat trochę może bardziej drażliwy, trochę bardziej wstydliwy, ale też ważny i warto wiedzieć. Warto wiedzieć, dlatego zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia dzisiejszego odcinka, w którym odpowiem na dziesięć pytań dotyczących prawa karnego w bardziej praktycznym aspekcie. Pierwsze pytanie dotyczy kwestii, która bardzo często budzi wątpliwości i która jest obecna w powszechnym, w powszechnej świadomości. Czy oskarżenie to już wyrok? Bo tak naturalnym jest, że kiedy słyszymy, że ktoś został oskarżony, że ktoś stanie przed sądem, bo podobno popełnił jakieś przestępstwo, to pojawia się w nas taki mechanizm, że on na pewno jest winny. Oczywiście też media w różny sposób kształtują takie sytuacje i prawda jest taka, że dopóki sami nie zobaczymy, co w tym procesie się dzieje, jakie są dowody, to tych wyroków my własnych wydawać nie powinniśmy, bo to jest pewien obraz kształtowany przez media, przez inne osoby, które gdzieś coś słyszały, gdzieś coś czytały. No ale wracając do meritum. Czy oskarżenie to już wyrok? Nie. Mamy coś takiego jak zasadę domniemania niewinności, czyli dopóki osoba, wobec której zostaną zebrane dowody, nie zostanie skazana prawomocnym wyrokiem sądu, to uznaje się ją za niewinną. I to jej trzeba udowodnić, że popełniła przestępstwo, a nie ona musi udowadniać, że tego przestępstwa nie popełniła. Oczywiście wszystkie dowody, które mogą świadczyć za niewinnością, są bardzo pożądane, ale musimy pamiętać, żeby nie ferować tych wyroków takich społecznych przed. Dopóki nie mamy prawomocnego wyroku sądu, to dopóty osobę uznaje się za niewinną.
Czy mogę odwołać się od mandatu? To jest pytanie, które bardzo często pojawia się wśród osób, które taki mandat dostały. I teraz, jeżeli chodzi o mandaty, to możemy sobie podzielić sytuację na dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj sytuacji to jest taka sytuacja, kiedy no od razu nie zgadzamy się z tym, że ten mandat miałby być na nas nałożony, czy to przez policję, czy przez Straż Miejską. I wtedy odmawiamy przyjęcia tego mandatu i to wiąże się z tym, że jeżeli odmówimy, ale policja lub Straż Miejska nadal widzą podstawy do ukarania nas, to wtedy mogą skierować do sądu wniosek o ukaranie, czyli nazwijmy taki quasi akt oskarżenia, w którym domagają się właśnie ukarania nas za to przewinienie. I my w tej sprawie wtedy, normalnej sprawie sądowej, występujemy jako obwiniony, nie jako oskarżony, tylko obwiniony. I to toczy się oczywiście na podstawie przepisów o wykroczeniach. I to jest taka jedna droga do tego, żeby bronić swoich praw, jeżeli uważamy, że mandat został na nas nałożony niesłusznie. I teraz jest jeszcze druga, drugi rodzaj sytuacji, czyli sytuacji, w których ten mandat przyjęliśmy, no ale de facto się z nim nie zgadzamy. I wtedy możemy w terminie siedmiu dni odwołać się do sądu, ale tylko w ściśle określonych sytuacjach. Są to między innymi takie sytuacje, jeżeli nałożono na nas mandat za coś, co nie było wykroczeniem. Czyli na przykład coś było wykroczeniem, powiedzmy, do trzeciego maja, a mandat został na nas nałożony za to piątego maja. To wtedy możemy się odwołać. Możemy się odwołać również, jeżeli to, co zrobiliśmy, było wywołane obroną konieczną na przykład, czyli że się broniliśmy przed czymś, ale tym samym złamaliśmy prawo. Może być też tak, że działanie nasze było wywołane na przykład chorobą psychiczną albo upośledzeniem umysłowym i wtedy też możemy się na to w tym odwołaniu powoływać. Dlatego musimy sobie rozróżnić dwie sytuacje, że jeżeli nie ma tej sytuacji z tego zamkniętego katalogu, o którym mówiłam, no to mandatu przyjmować, jeżeli się z nim nie zgadzamy, nie powinniśmy, bo jeżeli go przyjmiemy, a to jest wykroczenie, nie zachodzą żadne szczególne okoliczności, na przykład związane z chorobą psychiczną, no to niestety takie odwołanie z powodów formalnych nie będzie skuteczne. Tak jak przy procedurze cywilnej, to pytanie też często pada, czyli jak już mamy sprawę w sądzie, to kto ma dostęp do akt sprawy? I teraz, jeżeli chodzi o akta sprawy, no to mają dostęp do nich strony, czyli oskarżony, obwiniony w przypadku wykroczeń oraz ich obrońcy. Do tego oczywiście pokrzywdzony, ale działający jako oskarżyciel posiłkowy i jego pełnomocnik, oskarżyciel, czyli prokurator, czyli tak naprawdę wszystkie te osoby, które są stroną w postępowaniu karnym. I tutaj trzeba mieć na względzie to, że świadek to nie jest strona postępowania karnego, tylko pewien uczestnik postępowania, dlatego taka osoba nie ma prawa wglądu do akt sprawy.
To też jest kwestia, która zawsze pozostaje właśnie w kwestii pytań dotyczących postępowania karnego, czyli kto może odmówić składania zeznań, czy w ogóle ktoś może odmówić składania zeznań. I teraz jeżeli chodzi o postępowanie karne, to ta kwestia oczywiście jest regulowana przez Kodeks Postępowania Karnego, który mówi o tym, że osoba najbliższa dla oskarżonego może odmówić zeznań. Nie musi podawać powodu, musi być przed przesłuchaniem pouczona o możliwości odmowy składania zeznań i jeżeli stwierdzi, że nie chce zeznawać, to wystarczy, że powie, że nie chce i nie musi się z tego tłumaczyć. Warto też pamiętać o tym, że prawo odmowy zeznań trwa również po ustaniu małżeństwa lub przysposobienia. Czyli jeżeli mamy nawet małżonków rozwiedzionych, to to prawo nadal przysługuje. I teraz osoba najbliższa. No, wydawałoby się, że to jest takie bardzo szerokie pojęcie i pojęcie, które można naprawdę szeroko interpretować, ale oczywiście tutaj nie ma też żadnej luki prawnej. Tę kwestię reguluje artykuł sto piętnaście, paragraf jedenaście Kodeksu Karnego i pozwól, że teraz do niego sięgnę, żeby dokładnie przeczytać Ci, kto jest tą osobą najbliższą, żeby o nikim nie zapomnieć. I teraz tak, osoba najbliższa to małżonek wstępny, czyli na przykład rodzice, zstępny, czyli na przykład dzieci, rodzeństwo, powinowaty w tej samej linii lub stopniu, osoba pozostająca w stosunku przysposobienia oraz jej małżonek, czyli osoba adoptowana, a także osoba pozostająca we wspólnym pożyciu. Więc tutaj ten katalog osób jest zamknięty i nie możemy sobie go rozszerzać. Czyli nie możemy powiedzieć, że osobą najbliższą jest na przykład najbliższy przyjaciel, jeżeli nie jest żadną z tych osób, o których przed chwilą mówiłam. I teraz jeszcze jest jeden przypadek, w którym jest prawo do odmowy składania zeznań. Przysługuje ono także świadkowi, który w innej toczącej się sprawie jest oskarżony o współudział w przestępstwie objętym postępowaniem, tym, w którym miałby zeznawać jako świadek. Czyli członkowie najbliższej rodziny, tak oględnie mówiąc, i świadek, który w innym postępowaniu występuje niejako jako współoskarżony. Warto o tym pamiętać, warto pamiętać o tym, że powinniśmy być pouczeni. Po to właśnie sąd pyta o stopień pokrewieństwa, żeby takie rzeczy ustalić i żeby tę procedurę zachować. Czy oskarżony zawsze musi zeznawać? I teraz e, uściślając, przechodząc do takiej terminologii prawniczej, oskarżony w postępowaniu karnym składa wyjaśnienia. I tutaj właśnie to, że on składa wyjaśnienia, pozwa-, a nie zeznania, e, daje też mu pewne prawa, o których zaraz. Czyli e, oskarżony ma prawo składać wyjaśnienia, ale może także odmówić składania wyjaśnień bez podania przyczyny. Ma prawo odpowiadać na pytania, ale też może nie odpowiadać na pytania. To są właśnie elementy prawa do obrony bardzo istotne. Czyli oskarżony może też zmienić zdanie. Może stwierdzić na początku, że będzie składał wyjaśnienia lub nie.
Ale jeżeli na początku powie, że tych wyjaśnień składać nie będzie, to nic nie stoi na przeszkodzie temu, aby w trakcie postępowania, na koniec postępowania mógł takie wyjaśnienia złożyć. To są właśnie elementy prawa do obrony, o których trzeba pamiętać. I trzeba pamiętać o tym, że wyjaśnienia to jest taki szczególny rodzaj zeznań, które właśnie są e, trochę uprzywilejowane, właśnie związane z prawem do obrony każdego z nas. Prywatny akt oskarżenia. To też często się pojawia, bo gdzieś w radiu może mówili o tym, czy w telewizji, gdzieś ktoś o tym przeczytał i do końca wiele osób nie rozumie, czym ten prywatny akt oskarżenia de facto jest. I teraz tak, w takiej większości sytuacji oskarżycielem jest prokurator. On występuje jako rzecznik interesu społecznego z ramienia państwa i oskarżycielem jest prokurator. Ale jest kilka takich przestępstw, które mogą być ścigane jedynie z oskarżenia prywatnego, czyli wtedy w roli oskarżyciela, właśnie oskarżyciela prywatnego, występuje pokrzywdzony. I mamy uregulowanych pięć takich przestępstw w kodeksie karnym. To jest lekkie uszkodzenie ciała, to jest zniesławienie, to jest zniewaga, to jest naruszenie nietykalności cielesnej i nieumyślne uszkodzenie ciała, jeżeli naruszenie czynności ciała lub rozstrój zdrowia trwały nie dłużej niż siedem dni. Pięć przestępstw, w których możliwe jest wniesienie aktu oskarżenia prywatnego i jakby prokurator tego sam ścigał nie będzie. Dlatego my jako pokrzywdzeni występujemy tutaj w roli oskarżyciela i taki dokument wszczynający to postępowanie do sądu musimy złożyć. Tam trzeba opisać szczegółowo, kto jest według nas sprawcą, podać wszystkie dane, podać okoliczności tego zdarzenia, podać kwalifikację prawną tego zdarzenia i działań oskarżonego. Taki dokument podlega opłacie w wysokości trzystu złotych. I dalej to postępowanie oczywiście toczy się przed sądem. Pierwsze posiedzenie ma charakter posiedzenia pojednawczego, na którym no, strony mają, mogą się dogadać. Jeżeli się nie dogadają, to to jest skierowane na drogę takiej normalnej rozprawy sądowej. Są przeprowadzane dowody, są dowody ze świadków, z dokumentów, mogą być biegli. Tutaj e, nie ma takich ograniczeń dotyczących tego trybu postępowania. Może się ono toczyć jak takie klasyczne postępowanie prowadzone z oskarżenia prokuratora. I y, warto pamiętać, że jeżeli dojdzie do skazania, no to wtedy te trzysta złotych y, możemy wnosić o to, żeby oskarżony zwrócił nam koszty postępowania, w tym to trzysta złotych, nam jako oskarżycielowi prywatnemu. Tutaj e, no niejako jest ta trudność, że my jako oskarżyciel prywatny występujemy tak naprawdę jak podmiot profesjonalny, którym normalnie jest prokurator, dlatego warto taki akt oskarżenia bardzo dobrze przygotować, żeby później nie wyszły jakieś problemy proceduralne, braki, bo to albo przedłuża postępowanie, albo może tak naprawdę doprowadzić do tego, że w ogóle tego postępowania nie będzie.
Kara ograniczenia wolności też budzi pewne, powoduje pewne problemy w rozumieniu tej instytucji. Bo to, co, bo to, czym jest kara pozbawienia wolności, to każdy z nas, myślę, że doskonale jest sobie w stanie wyobrazić, czyli jest to kara związana z pobytem w zakładzie karnym, z prawdziwym pozbawieniem wolności i umieszczeniem w zakładzie karnym. Jeżeli chodzi o grzywnę, no to też jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że to jest pewna kwota pieniędzy do zapłacenia. A teraz pomiędzy też jest ograniczenie wolności. I czym ono jest? Ograniczenie wolności może polegać na dwóch rodzajach, nazwijmy to obowiązków. W pierwszym przypadku może polegać na wykonywaniu przez skazanego pracy na cele społeczne w określonej ilości godzin w miesiącu przez określoną ilość miesięcy w miejscu pracy wskazanym przez sąd. To jest pierwsza sytuacja. A druga sytuacja jest wtedy, kiedy jakby w ramach tej kary ograniczenia wolności potrącane są pewne kwoty z wynagrodzenia skazanego. Czyli to jest coś, co może polegać a albo na prawdziwej, takiej faktycznie wykonywanej pracy na cele społeczne, albo potrącaniu z wynagrodzenia. Oskarżyciel posiłkowy to jest pokrzywdzony, który chce aktywnie uczestniczyć w postępowaniu karnym. Co to znaczy aktywnie uczestniczyć? To znaczy, że działając jako oskarżyciel posiłkowy może składać wnioski dowodowe, może zadawać pytania świadkom, ale też jeżeli nie będzie zgadzał się z wyrokiem, to może od tego wyroku się odwołać. Bo teraz, jeżeli pokrzywdzony takiego oświadczenia nie złoży, no to będzie działał de facto jako świadek. Zostanie przesłuchany, powie, co się stało, kto mu to zrobił. Generalnie będą mu zadawane pytania o stan faktyczny, ale nie będzie mógł aktywnie jako strona, czyli tak jak prokurator, czy jak oskarżony, uczestniczyć w tym postępowaniu. I teraz ważne jest to, żeby pamiętać, że takie oświadczenie o chęci działania jako oskarżyciel posiłkowy możemy złożyć tylko do określonego momentu w postępowaniu karnym. I teraz w procesach karnych, czyli o przestępstwa, takie oświadczenie może być złożone do momentu otwarcia przewodu sądowego, czyli de facto do chwili rozpoczęcia czytania aktu oskarżenia. Tak to w praktyce wygląda. A w sprawach o wykroczenia to wygląda tak, że dostajemy zawiadomienie z policji o przesłaniu do sądu wniosku o ukaranie i od tego momentu mamy siedem dni na zgłoszenie swojego udziału jako oskarżyciel posiłkowy. I dlaczego zachowanie tych terminów jest takie ważne? Bo jeżeli nie zachowamy tego terminu i nam się później przypomni, albo później zmienimy zdanie i że jednak chcemy aktywnie uczestniczyć, to niestety nie możemy już takiego oświadczenia złożyć, ono nie będzie skuteczne i nie spowoduje zmiany naszego statusu. Dlatego warto o tym pamiętać wcześniej i zawczasu złożyć takie oświadczenie, żeby móc być aktywną stroną postępowania.
Tutaj w sytuacji, kiedy mówimy o niezgadzaniu się z orzeczeniem sądu, to musimy też podzielić sobie te kwestie na dwa rodzaje orzeczeń. Pierwsze orzeczenia to będą wyroki karne i to będą takie klasyczne wyroki, które w naszej świadomości społecznej funkcjonują. Czyli mamy postępowanie karne, ono jest prowadzone i na końcu mamy wydawany wyrok. I teraz, jeżeli jako oskarżony, czy oskarżyciel posiłkowy, czy oskarżyciel prywatny nie zgadzamy się z takim wyrokiem, to od momentu ogłoszenia, od dnia ogłoszenia takiego wyroku mamy siedem dni na to, żeby złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku. I na taki wniosek skutecznie złożony, jeżeli posiada wszystkie warunki formalne, jeżeli spełnia wszystkie warunki formalne, to wtedy sąd po sporządzeniu uzasadnienia przysyła nam takie uzasadnienie i od momentu odebrania uzasadnienia mamy czternaście dni na wniesienie apelacji. I to jest ten taki klasyczny przykład wyroków karnych. Ale mamy też takie, nazwijmy to przyspieszone orzeczenia. Tutaj nie będę się w tym rozwlekać, żeby nie pogmatwać tej sytuacji, ale mamy takie orzeczenia, które mogą być wyrokami zaocznymi albo wyrokami nakazowymi. I wtedy sprzeciw od takiego orzeczenia, czyli albo wyroku zaocznego, albo wyroku nakazowego, możemy złożyć w terminie siedmiu dni od dnia doręczenia nam odpisu takiego orzeczenia listem poleconym. Tutaj jest trochę inny ten termin, warto o tym pamiętać, bo w momencie, kiedy złożymy taki sprzeciw, to ten wyrok, który nie był poprzedzony żadną rozprawą, zostaje ta sprawa skierowana na rozprawę i toczy się według tych takich zasad w potocznym rozumieniu, czyli takiego normalnego procesu. Wtedy możemy zgłaszać wnioski dowodowe, przeprowadzać te dowody, ale żeby to mogło dojść do skutku, to musimy pamiętać, żeby ten sprzeciw w ustawowym terminie siedmiu dni złożyć, bo jeżeli go nie złożymy, to taki wyrok się uprawomocni. I teraz czas na ostatnie pytanie, ale pytanie według mnie bardzo ważne, bo może dotyczyć każdej z nas taka sytuacja, nawet jeżeli nigdy nie miałyśmy do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, czy to w sprawach karnych, czy to w sprawach cywilnych. Bo może się okazać, że do pracy albo do jakiegoś szkolenia zawodowego będzie nam takie zaświadczenie o niekaralności potrzebne, bo na przykład przy wykonywaniu niektórych zawodów takie zaświadczenie musimy złożyć, jak choćby przy staraniu się o uzyskanie status, statusu zawodowego adwokata. I wtedy powstaje pytanie, no gdzie takie zaświadczenie zdobyć? I takie zaświadczenie można zdobyć w punktach informacyjnych Krajowego Rejestru Karnego. Ja tutaj nie podam Ci, gdzie te punkty się znajdują, bo one znajdują się w wielu miastach w Polsce. Najlepiej sprawdzić sobie na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, gdzie jest najbliższy punkt. Tam też będą wzory do pobrania, wzory wniosku, będą też informacje o tym, gdzie i jaką opłatę uiścić.
I to przyspiesza zawsze postępowanie, bo już mamy przygotowany komplet dokumentów. Dlatego jeżeli spotka Cię taka sytuacja, że musisz takie zaświadczenie o niekaralności złożyć, to to nie jest nic skomplikowanego do uzyskania. Procedura jest dosyć prosta, trzeba złożyć wniosek i na miejscu takie zaświadczenie można otrzymać. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszy odcinek. Tak jak powiedziałam, to już było ostatnie pytanie. Prawo karne w praktyce to jest taki temat, o którym można by mówić godzinami i rozważać różne sytuacje. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli coś było niejasne albo coś wymaga doprecyzowania, to ja bardzo chętnie odpowiem. Możesz napisać do mnie wiadomość, możesz napisać komentarz, skomentować również post na Facebooku dotyczący filmu. Ja bardzo chętnie na te pytania odpowiem, bo wiem, że prawo karne to jest taka dziedzina, która gdzieś niejako jest tak odsuwana myślami od siebie, że mnie to może nie dotyczyć, ale może się okazać, że kiedyś będziesz potrzebowała pomocy jako oskarżony czy jako pokrzywdzony i te informacje będą dla Ciebie przydatne. Dla Ciebie, ale też może dla innych kobiet. Dlatego jeżeli uważasz te treści za wartościowe, to bardzo proszę Cię o to, żebyś je udostępniła, żeby jak najwięcej kobiet mogło się dowiedzieć właśnie tych informacji, o których dzisiaj mówiłam, których może wcześniej nigdzie nie widziały, o których nikt im nie powiedział, albo właściwie nie wiedziały, że warto byłoby to wiedzieć. Jeżeli Ci się podobało, udostępnij, jeżeli Ci się podobało, subskrybuj, jeżeli Ci się podobało, to polub. Dla mnie to też jest zawsze informacja, że to są treści wartościowe i że warto to robić. Warto, bo kobiety chcą się dowiedzieć. Dlatego dziękuję za dzisiaj, zapraszam za tydzień. Oczywiście standardowo informacja o tym, o czym będzie następny odcinek, pojawi się w czwartek na profilu Kancelarii na Facebooku. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.